Ulala, ale piękna noc. Chyba trzeba się przespać, no. Bo zaraz przyjdą jakieś potwory czy coś. Co? Co to jest, ty? To jest łóżko? No dobra. Wskakuję. Uuu. Co? Co to jest? Diaksy, netherite, elytra, bedrock? Co? Tak jest, widzowie, w tym odcinku za spanie dostajemy OP itemy, ale nie myślcie sobie, że jest tak łatwo. Drop zależy od ilości warstw wełny wokół łóżka. Maksymalnie może być 8 warstw, wtedy leci najlepszy drop. Jest też sposób na przyspieszenie czasu na tej modyfikacji, także jeżeli jesteś tego wszystkiego ciekaw, oglądaj odcinek do końca. A, no i ja ci tylko jeszcze wspomnę, szefie, o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. Mano, witajcie widzowie. Co tam u was, misiaczki? U mnie dobrze, zdrowie w porządku. Mam nadzieję, że u was też. I słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj, w dzisiejszym filmie jest taka pewna sprawa, niesamowita pewna sprawa, która sprawia, że za czynność, którą robimy przez 1/3 swojego życia, dostajemy OP itemy. Tak jest, moi drodzy. To się naprawdę zgadza. Wreszcie za spanie się dzieje coś pożytecznego. Także troszeczkę tutaj drewna, troszeczkę kamienia. Ale jeszcze, słuchajcie, nie powiedziałem wam, ponieważ to nie jest taki zwykły odcinek, o, będzie spał, dostanie diaksowy ser i zabije smoka. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Otóż w tym odcinku łóżko ma swoje poziomy. Jak wiecie, wełna ma różne kolory. Jest, nie wiem ile tam ta wełna ma kolorów i będziemy musieli levelować łóżko. A jak? Zaraz się tego dowiecie. Jak będziecie oglądać, to się tego dowiecie. No i oczywiście pluginek wam daję. No, za 1500 łapek wam dam pluginek. No dam wam. Dawno nie było odcinka z Minecraft, ale z jakimś modem, także mam nadzieję, że go miło przyjmiecie. Napiszecie dla szefa komentarz, zostawicie łapeczkę dla szefa. Może Krystyna z YouTube'a się tam popatrzy miło na materiał, tam wrzuci na główną czy coś. No, miejmy nadzieję, bo ostatnio jest gorszy okres dla nas wszystkich. Tak jest, widzowie. Ale dobrze, nie przejmujmy się tym, bo nie o to chodzi w życiu. W życiu trzeba się cieszyć z tego, co się ma, pamiętajcie o tym. I tak, już. Uuu, ale dupcia. Uuu, leila la Peugeot, Santa, Jest wioska. Uuu, what the tu tu lula lela lula, what the fuck? Co jest gra? The fucking hell, bro? Co jest? To jest 1% szansy chyba na coś takiego. Damn, kozak. O nie. Yeah, Curse of Binding. No i jedzenie na całą grę zostało zapewnione. O, siemano.
Juhu. Sześć. 3. Spawn pointik zapisany. Tako. Obcinacz siusiaka standardowo. Jamal? Jamal! Ejo! Jamal? A no i zapomniałem wspomnieć, że ten plugin, jeżeli przebijecie próg lajków, to będzie dostępny na moim Discordzie. Ale mały króliczek, ale się zbugowałem, malusku, się zbugowałem, oj sobie, malusku. To będzie potrzebne nam trochę drewna, żeby zrobić im jakieś ogrodzenie, żeby miały, wiecie, powierzchnię do życia czy coś. Fuck, a ja jestem taki łapczywy, że wszystko przerobiłem na chleb z tej wioski. Muszę jeszcze iść po zboże. O, tu jest sporo owieczek. To już będę miał takie pierwotne łóżko, że tak powiem, do spania. O, i jeszcze ważne, żeby miał kwiatki, żeby barwić owieczki. Tak, tak, tak. Mhm. Dobra, jest już noc, możemy się przespać i zobaczyć, co się stanie. Idę w kimę. Jak widzicie, śpi sobie słodziutki Piter. Jakiś taki dziwny dźwięk był. Powinno generalnie coś spaść z nieba, ale no łóżko jest w ogóle nierozwinięte, także musimy je troszeczkę rozwinąć. Może o to tu chodzi. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, trochę bierzemy zboża. Najpierw zostanie przeprowadzona procedura rozmnażania, a następnie procedura uwięzienia. Dobra, teraz się wprowadzić. Come on, guys. Come on. Dobra, jeszcze ciebie zgarniemy. Czekaj, może ją jeszcze zahaczę. Yo, come on. Chodź tu, maleńka. Tak jest. Dobrze, a teraz tyk! Nie ma. Nie ma. Macie, kochajcie się. Ale najpierw pofarbujemy. <laughs> Tyk. Okej. Generalnie pewnie zastanawiacie się, co on robi z tą wełną. Po co mu to jest? Słuchajcie, na spokojnie, już wam tłumaczę. Wełną musimy obtoczyć łóżko. Tak, tak. O, jeszcze jednej brakuje. I tu będzie pierwszy poziom zrobiony łóżeczka, że tak powiem. I cyk, i w tym momencie łóżeczko ma swój pierwszy poziom. Teraz powinny lecieć lepsze itemy lub więcej. Zaraz zobaczymy. No i już jeżeli mamy z jednego koloru wełny zrobione, to już musimy lecieć z kolejnego. Z tego co wiem, nie ma znaczenia jaki kolor, chyba musi być po prostu inny i dalej po obwodzie lecimy znowu. O, już nadciąga noc, więc będziemy mogli zobaczyć, czy rzeczywiście to coś daje. Bo poprzednio się przespaliśmy i nie wiadomo, czy coś dropnęło, czy nie dropnęło, o co tu chodzi, nie wiadomo. Okej, tutaj już te pofarbujemy na blue, blue. Co? Bruh!
Jamal! Jamal! Where you at, bro? Ty, Jamal! Różowy Jamal. Co jest grane? Piękno. Dobra, no to co? Zobaczymy, jak się śpi z jedną ulepszoną, podobną warstwą. Uuu! Lula lila. OP Potion Strength 3 na minutkę, okej. Jabłuszko. Zwykłe, okej. Czuję to, powoli to zaczynam czuć. Strength 3, Strength 3 na minutkę. Trochę słabo, ale minutka, okej, zostawimy to. Ale to jest, słuchajcie, jeszcze nie wszystko, co oferuje ten mod. Ja wam jeszcze pokażę, tylko potrzebuję zdobyć troszkę złota i redstone. Bro, wyrosło nam Jamal. Dobra, słuchajcie. Trzeba się kochać. Kochajcie się. Dobra, słuchajcie, spróbujemy zrobić drugą warstwę. Czy nam starczy wełny? Yeah, jest druga warstwa, okej. To trzecią robimy już żółtą. O, tu jeszcze jest owieczka, ty, the fuck? Ty, jak już szybko odrodziły sobie te futerko swoje, damn. O, wcina i ma. Wcina i ma. Nie wierzę, udało się trzecią warstwę zrobić. Damn, boy. Damn. Uuu. Czy z tego się robi pink? Pink. Czemu? Dopiero, wiecie co, naprawdę? Ten challenge otworzył mi oczy na to, że jest tyle pięknych kwiatków w Minecrafcie, naprawdę. Tyle jest tu pięknych rzeczy, których na co dzień nie zauważamy w tym małym kwadratowym świecie. Wow, ile tu jest kwiatów! Ty, jaka łąka piękna. Wow, i tu jakieś takie jak lizaczki to wygląda. Dobra, lecimy w kimę, zobaczymy. Trzy warstwy. Uuu, lele, lele! Damn, bo? Chowam tu te kwiatki na chwilę. Dobra, ty, zobaczmy, co tu dropnęło, panie kolego. Okej, bloczki. No, ten emeraldo to... Meh, darujmy sobie, ale jest żelaza sporo. Flame 10 książka. Tu lulu. Okej. Jump boost 3 na minutę. No to tak średnio, ale dobra, dobra, już jest coraz lepiej, coraz, coraz, coraz wyżej lecimy, coraz lepiej, okej. Okej, wszystko zostało poprzerabiane. Dużo mamy szarego. Szare może iść na jakoś pod koniec. Dobra, to teraz je rozmnożymy. Tak, fajnie, że Enderman tu jeden przez cały odcinek skacze i nie wiadomo, co się dzieje. Wow, już 22 wełny.
No i może co, hełmik diaksowy sobie pykniemy już. Taki miszmasz mam na sobie. Teraz, moi kochani, wkopiemy się. Po co? Zaraz się dowiecie. O, fuck, i nie mogę niestety wykopać redstone'a tym kilofem. I sobie przepalimy w międzyczasie żelazo. Oraz obstrzyżemy trochę owieczek, ale najpierw położę tutaj, żeby nie było, że jakoś marnuję wełnę, że jestem nie eko. Ile brakuje? Raz, dwa, trzy, cztery. Czterech wełenek brakuje. Dobra, jest to do zrobienia, myślę. Jamal rzucił 3, ten też 3. No i dobra, tylko dwie będą do wyrzucenia. Nie ma problemu. No i dobra, zobaczymy, co daje łóżko z raz, dwa, trzema, czterema warstwami. Zobaczmy. I co? Uuu, la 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 la. Biblioteczki. Obsidian. Cox. Eli. Ulelela, Elytra, ale niestety nie mogę tego... Kurde, nie mogę tego zdjąć. Co my tu mamy? A, jest blok żelaza, tak, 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 tego mi trzeba było. Druga Elytra, totemik, potka speed 3 na minutkę i haste 3 na minutkę, okej. Niestety bez bloku diaksu, ale robimy tak. Dobra, to teraz myślę, że zrobimy sobie kolor Jamal, czyli pink. Tyś, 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 tyś. O tak, o! O! Dobra, ile mamy? 32 wełenki. Zobaczmy, ile tutaj... Ty, tam jeszcze perły spadły. 3 perełki. Chyba że to Enderman zginął jakoś, ale 3? Nie, niemożliwe. Kurde, brzydko w ogóle wygląda ta moja obwódka. Ale jest. Dobra, i wykopujemy redstone'niczka. Będzie nam on potrzebny. No i przyda nam się go jeszcze troszkę. O, okej. Jest cave'ik. Jest złoto? Uuu, jest złoto, okej. Potrzeba nam właśnie złota. Uuu, ile złota? Ale cave'ika rozbudowanego znalazłem. Ty! Wow, jaki ravine! Oj, ale fajnie, tam w ogóle diaksy były. Oczywiście, że widziałem, widzowie, nie myślcie sobie, że nie. Oczywiście, że widzę oj, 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 że widzę diaksy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, o kurde, ty. Muszę policzyć, ile brakuje wełny. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, okej. 5, 8, 9, no dej to mi. 12. Okej.
Okej. Magenta, okej, magenta dye. Dobra, spróbujmy magenta dye. Skosimy ją, może, bo może się uda jeszcze jedną warstwę zrobić przed spaniem, widzowie. Cyk, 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 cyk. Fryzjer przyszedł, siemano. Dobra, niestety nie udało się pełnej zrobić okazałości tego łóżka. Idziemy spać, bo zaraz nam noc ucieknie. No i zobaczmy, co przyniesie noc w takim bądź razie. Zobaczmy, co przyniesie noc. Uuu, seniorita, me gusta. Jump Boost 3. A, odpalę se. O, netherite. Uuu, sztabeczka netherytu. TNT. 16, tu pewnie drugie 16. U, enchant! I koks jabłuszko! Yeah, boy. Oj, tutaj perełki, żelazo jeszcze. Klata netherytowa. Pyk, pyk, pyk. Subcio. Damy jej Unbreaking 10. A co? Niech będzie. Co ja robię, ty? No to nieźle sobie zrobiłem, ty. Lecę do Netheru po trochę złota. A zaraz wam pokażę, czemu mi jest potrzebne. Chcę, żeby mi zbił klatę trochę, bo nie chcę jej mieć na sobie, naprawdę. O kurde. Jestem tak bardzo skłonny zbić tą klatę, że jem koksa. I jeszcze 8. Dawaj, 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 jeszcze 7 musisz. 7 razy. Raz. Dawaj. 3. 5, dawaj, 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 jeszcze 2 razy. 6, jeszcze, dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, jest! Brawo. Brawo. Dziękuję ci. Dobra, muszę powiększyć farmę, stety lub niestety. <clears throat> Myślę, że damy radę dokończyć tego layera. Chociaż... Jest, idealnie. Idealnie, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak? Raz, sześć. Jeszcze dwa layery do maksymalnego poziomu, który myślę, że uda nam się osiągnąć. I... Uhuhuhu. Wow. Okej, zbieramy, zbieramy. Perły. O, złoto. Buteleczki, to mam. Elytra. Opsik. Jabłuszko złote. Kowadło to mam. Tutaj jakiś haste 3. Cyk, cyk, cyk. Totemik kolejny. Sztabeczka. Dobra, jeszcze o wiele więcej powiększamy faremkę. I teraz tak. Mamy ogólnie tutaj takie sprzęciory, jak zegarki, prawda? Zegarek obtoczony złotem daje nam Time Machine. Co daje nam Time Machine, zapytacie? No już wam mówię. Time Machine daje to, że Klikamy tak. I wysyła nas jedną godzinę w przyszłość. Cyk, jedna godzina w przyszłość. Cyk, jedna godzina w przyszłość. I możemy sobie podszybcić proces pójścia spać. Widzicie, i zaraz już mogę lecieć spać i sobie tutaj wyfarmić szybciej itemeczki. Że jak na razie 6 layerów mamy. Zobaczmy, ile z takiego stada wypadło. Wow, 60? Okej. I jak? Starczy? Starczyło, lol! Damn, siódma warstwa, dobra, lecimy spać. I? Nie wiem, czy wypadło więcej w sumie itemów, szczerze mówiąc. O, tu... Co? Bedrock? Nie no, chyba... What the co jest grane? Unbreaking, okej, się przyda. Kurczę, koksik. Perły, dobra, pereł jest już bardzo sporo. No i zabrałem no prawie półtorej staka tego. Blue Orchid. Dobra, to farbuję, ścinam i jest, zobaczymy, co będzie. Wszystkie pofarbowane, to ścinamy teraz je. O, jednak nie wszystkie, tu się jedna wkradła. Okej, tu jeszcze jedna się wkrada, proszę. Ciekawe, ile mamy... Co jest? Ucieka! Gdzie mało? Wow, prawie dwa staki. No jest, o to chodzi właśnie, o to chodzi. 8, nareszcie, jest 8 warstw. Jest to podobno największa ilość, jaka może być. Sprawdźmy. Sprawdźmy, co to daje. Oficjalny test wszystkich warstw. Zobaczmy, zobaczmy, co jest. I? Prot. Ja, prot punch, okej. Bedrock leci na przykład. Wcześniej nie leciał. Tylko expa to leciało. Książeczki, punch, infinity protection, knockback, okej, to już leciało. Jest git, jest git. Dodam sobie do klaty prota. Jest elegancko. No ale nawet nie mam dużo diaksów, żeby sobie zrobić spodnie diaksowe, nie? Więc to jest trochę lipa w sumie. Przetestowaliśmy te wszystkie poziomy. Okej, może być. Biorę strange i speedy. O, to mi się przyda w sumie, jako jedyne, tak myślę. Udało się skraftować łuczek. Dobra, dajemy power, punch, flame i infinity już dajemy też. Na serwerze chyba nie mam włączonych większych efektów niż tam te podstawowe. Kurczę, będę musiał włączyć na następny odcinek, ale jest gites. O. Wow! Co jest grane? Jak ja tu prawie padłem? Ty, ja to potrafię się wywalić chyba w każdym odcinku, ty. Dobrze, że był totemik, ty. Okej.
Okej, dropnął różdżkę. Dropnął? Już chyba będzie stykać, dropnęli. Dobra, 10 różdżek już. Sayonara. Cyk, cyk, szybkie blaziki. I co? I teraz szukamy. Nie. Słyszę... Nie, to peże. O! Okej, coś tu jest, coś tu już jest. Okej. Słyszę szczury. Co? <coughs> What? <coughs> Wow. Z wrażenia straciłem prawie oddech, ty. Dawno takiego farta z portalem nie miałem, kurde. Ale jedno oczko niestety. Dobra, trudno. Fajnie, że udało się. Bez szukania Strongholda pierdzielonego. Esasito. Damn, bro. Ty, zapomniałem, że mam łuk i nie strzelam w to. Damn! Tak, ja zawsze znajdę sposób, żeby umrzeć. Fajnie, fajnie. No. Fajnie, że umiem używać elytry w prawidłowy sposób. Wow! Ale hity lecą, tak jest! Ale combo! Jest! Woohoo! No i to by było na tyle, widzowie, słuchajcie, dzięki bardzo za oglądanie i co? Zostawcie komentarzyk, jak się wam podobało, dajcie suba i do następnego odcinka. Pamiętajcie, pomysły możecie mi tutaj przesyłać na Discorda mojego, pomysły na filmy, stamtąd biorę pomysły na filmy. Tak jest, pozdro.